Dzień dobry moi drodzy, witam was w Kameralnie. Jeżeli oglądacie ten kanał regularnie, to wiecie, że zaledwie kilka tygodni temu jeździłem Porsche 718 Cayman, ale w tej standardowej, podstawowej, dwulitrowej, czterocylindrowej wersji. I tam sporo powiedziałem o samym modelu, oczywiście jak to jak wyraziłem zainteresowanie, naprawdę głębokie zainteresowanie posiadaniem Caymana. Dzisiaj z kolei właśnie odebrałem Caymana w wersji GTS 4.0, a więc z sześciocylindrowym, czterolitrowym bokserem, który generuje 400 koni mechanicznych i 420 Nm maksymalnego momentu i to już jest ten właściwy Cayman, o którym wszyscy powiedzą tak, to jest prawdziwy Cayman, który powinien mieć rzeczywiście tutaj centralnie umieszczony sześciocylindrowy silnik, a nie tylko czterocylindrowy przecież. No więc proszę bardzo! Uuu, ależ to brzmi, to jest niesamowite, wreszcie! Właśnie na Instagramie pisaliście, że przecież 4 cylindry to do tego samochodu po prostu za mało. Oh, a ja i tak byłem w nim zakochany, wiecie o tym. Zresztą jeżeli oglądacie ten film, to na pewno mieliście okazję się o tym przekonać. Ja i tak stwierdziłem, że to byłaby zupełnie wystarczająca ilość cylindrów jak na jazdę na co dzień, a przecież do tych celów właśnie używałbym tego samochodu, jeżeli bym sobie oczywiście go kupił, a bardzo bym chciał to zrobić. <laughs> Natomiast te 6 cylindrów to rzeczywiście jest zupełnie coś innego. Tu już zbliżamy się niebezpiecznie wręcz przecież do 911. Naprawdę bardzo podobnie to brzmi w swoim wyrazie, ale jednak inaczej. Troszkę te samochody dzieli. Mam wrażenie, że jednak Cayman cały czas ma tego charakteru takiego bardziej surowego jednak trochę więcej. I za to go uwielbiam. Po prostu uwielbiam prowadzić to auto, uwielbiam nim przyspieszać, uwielbiam nim jeździć. Jest niesamowite. I jeżeli już teraz jest za dużo superlatyw w stosunku do tego auta, to poczekajcie jeszcze za chwilę, bo <laughs> nie mogę wyjść z podziwu. Szczerze mówiąc, przez chwilę liczyłem, że będzie tutaj skrzynia manualna, bo jeszcze Caymanem z manualem nie jeździłem, ale w ogóle nie żałuję tego. Oczywiście nie jest to taki sam wymiar PDK, tak zabójczo szybkiego, przewidującego wręcz wasze ruchy PDK jak w 911. W Caymanie wygląda to inaczej. Ale tutaj jest dużo lepiej niż w tej wersji czterocylindrowej. To zdecydowanie przyznaję, że jest dużo lepiej. Pod względem hamowania również. Ostatnio powiedziałem, że wersja czterocylindrowa nie potrzebuje tych opcjonalnych ceramicznych hamulców, które kosztują chyba około 40 tysięcy złotych w konfiguratorze, ale później szybko zmieniłem zdanie, że jednak potrzebuje kilka hamowań i one niestety lubią się troszkę zagrzać. A wcale nie jeździłem aż tak szybko. A nie, nie, ponowne spotkanie z traktorem, to znaczy z traktorem, który ciągnie coś za sobą.
Okej, mam chwilę na to, żeby troszkę odetchnąć, ale szczerze mówiąc, naprawdę, mówię wam zupełnie szczerze, w tym aucie zaczynają pocić mi się ręce, odczuwam dziecinną radość z jazdy, taką pierwotną radość z jazdy i to kocham właśnie w motoryzacji i mam nadzieję, że takie modele jak Cayman cały czas będą trwały, że nowa generacja nas czeka, ale o tym trochę później. Od 0 do 100 km na godzinę 718 Cayman GTS 4.0 przyspiesza w 4,5 sekundy, co oznacza, że robi to szybciej od wersji czterocylindrowej o zaledwie 0,2 sekundy, ale tylko w wersji z manualną skrzynią biegów. Jeżeli mamy PDK, tak jak tutaj, to robimy to już o 0,7 sekundy szybciej niż wersja czterocylindrowa, ale nadal przyznacie, nie jest to żadna przepaść. Ale za to prędkość maksymalna jest z kolei wyższa właśnie ze skrzynią manualną, co może niektórych zachęcać do tego, żeby właśnie przy okazji jazdy na torze wybrać sobie wersję z manualem. Natomiast tutaj to PDK naprawdę daje ogrom frajdy i tak. Więc jeżeli miałbym to auto wybierać, a oczywiście wybierałbym je do jazdy na co dzień, bo przecież uwielbiam Caymana i jeździłbym nim na co dzień, no bo przecież dlaczego nie? To wziąłbym PDK. Trochę się zagalopowałem, ale o, emocje rosną z każdym kilometrem w tym samochodzie i jestem ogromnie uradowany. Bardzo dziękuję Porsche za to użyczenie. Bardzo dziękuję, że zaraz po 718 Cayman następuje 718 Cayman GTS 4.0, bo byłem jego bardzo ciekaw. Jedyna wersja, jaka występuje u nas, przynajmniej tutaj, w tym kraju, to GTS 4.0. Nie ma 2,5-litrowego Caymana GTS, a taki ogólnie występuje. O, oczywiście, silnik kręci się tutaj do prawie 8000 obrotów. Z tego co pamiętam, to ta wartość wynosi dokładnie 7800 obrotów. I to jest niesamowite w tym aucie. O, i ilekroć się rozpędzam, to zaraz muszę hamować, ale w sumie cała przyjemność płynie właśnie tutaj, w tym samochodzie, z takiej jazdy. Jazda po prostej nigdy nic nie daje, ale zakręty, hamowania, momenty, kiedy mogę przyspieszyć i usłyszeć ten silnik kręcący się do prawie 8000 obrotów są niesamowite. To są momenty, które się kocha i mam... Naprawdę, zaczynam mieć łzy w oczach, bo uwielbiam to auto i powtarzam się już za bardzo. <laughs> O, jest pięknie. Mówię wam, ta jazda naprawdę uzależnia, uwierzcie mi. Natomiast oczywiście silnik w Caymanie jest umieszczony tuż za moimi plecami, czyli centralnie jest właściwie dokładnie tym samym, no prawie tym samym sześciocylindrowcem, który występuje w modelu 718 Spyder i w Caymanie GT4, którego jestem cholernie ciekaw. Miałem nadzieję, że kiedyś będę miał okazję przejechać się Caymanem GT4, ale również byłem ogromnie ciekaw w wersji GTS. Ważne, że jest tutaj sześciocylindrowy silnik, ale to wszystko, co przed chwilą powiedziałem, oznacza chyba, że jestem jednak skazany na Caymana, bo uwielbiam go. Cayman mnie wybrał po prostu. Cayman już powiedział: Patryk, ty będziesz mój, bo nie to, że ja będę miał Caymana. Ja będę Caymana.
Nieważne, kto miał zrozumieć, ten zrozumiał, chyba się trochę zaplątałem, ale to bardzo mnie cieszy, bo Caymanem jeździ mi się po prostu fenomenalnie. I to jest nieważne. Nieważne w sumie, czy tam będzie czterocylindrowy silnik, który i tak naprawdę robi ogromne wrażenie, bo brzmi świetnie i przywodzi na myśl różne inne klasyczne samochody. No ale tutaj jednak przypomina mi się 911 i to też mnie naprawdę do niego przyciąga. Dobra, ale nie samą jazdą sportową przecież Cayman stoi i nie tylko, bo i wszystkie samochody nadają się do tego, żeby jeździć nimi na co dzień, tylko po prostu czasem trzeba bardzo chcieć, ale w tym samochodzie to nie jest wymagane. Po prostu zrzucam sobie tryb Sport Plus, Sport, ustawiam przełożenie drążka w pozycję D i proszę bardzo. A, jeszcze mogę wyłączyć aktywny wydech, bo tutaj można go akurat włączyć przyciskiem i robi to znaczącą różnicę, dużo większą niż w czterocylindrowym Caymanie. I proszę bardzo, to auto potrafi być i oszczędne, jeżeli chodzi o spalanie oczywiście, i wygodne, jeżeli chodzi o komfort zawieszenia oczywiście, i naprawdę pojemne. Podobno ostatnio usłyszałem, chociaż nie sprawdziłem tego dokładnie, przedni bagażnik, a występuje tutaj również tylny, czego nie ma w 911, przedni bagażnik jest podobno większy, jeżeli chodzi o pojemność oczywiście, od tego, który występuje w 911. Auto turystyczne, auto sportowe, auto, które przywodzi na myśl klasyczną motoryzację. Czego chcieć więcej? Nie wiem. Ok, 718 Cayman GTS 4.0 zaczyna się w konfiguratorze od 410 tysięcy złotych, ale sama przekładnia PDK, dodatkowo pakiet wykończenia wnętrza w stylu GTS i ewentualnie ceramiczny zestaw hamulcowy to już łącznie jakieś 78 tysięcy złotych. No i z tego wynika, że 718 Cayman GTS w takim wydaniu jak tutaj to właściwie koszt już ponad pół miliona złotych. I nie wiem, czy wiecie, jak wygląda konfigurator Porsche, bo jeżeli nigdy się nim nie bawiliście, to naprawdę spróbujcie, bo warto, ale jedno mogę Wam powiedzieć na pewno, że zaczyna się od głębokich podstaw, więc zwykle po dodaniu wielu opcji, które chcielibyście w końcu mieć w tym swoim samochodzie, w tym swoim Porsche, cena wzrasta dosyć znacznie. W ogóle to jest naprawdę bardzo fajne doświadczenie, spróbujcie. Internetowy konfigurator Porsche jest akurat jednym z tych lepszych. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie stworzył własnego Caymana GTS 4.0, standardowo w wydaniu Green Over Tan, czyli zielony z zewnątrz i brązowy w środku, ale ja to ja. W każdym razie mam nadzieję, że Cayman niedługo doczeka się nowej generacji, a to jest zdecydowanie Porsche, które mnie, mówiąc kolokwialnie, kręci najbardziej. Oficjalnie to jest w sumie jego druga odsłona, ale tak w praktyce jednak trzecia, bo ten lifting z 2015 roku to była naprawdę gruntowna modernizacja, co nie zmienia oczywiście faktu, że to wnętrze nie przystaje już do żadnego innego modelu w obecnej gamie Porsche i to się odczuwa głównie za sprawą tego systemu multimedialnego, na który jednak niektórzy mogą w ogóle nie zwracać uwagi, bo przecież można podłączyć do niego Apple CarPlay, to znaczy swój telefon poprzez Apple CarPlay na przykład. Tak czy inaczej, moi drodzy, ja naprawdę jestem w Caymanie szczerze zakochany i wiem, że mówię to wielokrotnie przy okazji jazdy różnymi samochodami, No ale taki jestem. Zresztą wspominałem o tym w ostatnim filmie. Jeżeli go nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie. Zresztą sam się sobie nie dziwię, bo do takich samochodów ciężko nie pałać ogromną miłością. W każdym razie, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam ten film się podobał. Pamiętajcie o tym, że zawsze możecie kliknąć łapkę w górę, jeżeli tak było. Ja wracam do spędzania czasu z Caymanem GTS 4.0, którego właśnie odebrałem. A Wy pamiętajcie o tym, że też zawsze możecie zasubskrybować ten kanał, żeby zobaczyć wszystkie filmy, które oczywiście nadchodzą.